Niedawno Wam mówiłem o strażaku, który na łamach Facebooku, na swoim profilu facebookowym e, wyrażał swoje opinie na temat pewnego pana posła e, oraz tutaj widzę e, pani prezydent Dąbrowy Górniczej. Ogólnie jako no jest mundurowym, wyrażał swoje zdanie na temat, no właśnie, na, na, na temat działań, powiedzmy, tych osób. Oczywiście nie spotkały. Widzę, że te es em eski, bo mam wszystkie skany tej sprawy, jest dosyć tego sporo. Widzę, że one były udostępnione tylko i wyłącznie dla, e, dla znajomych. Niemniej jednak dotarło to do pana posła, niemniej jednak dotarło to oczywiście do komendanta, co zresztą zos-, zostało, no po prostu się nie spodobało. E, Panu Tomaszowi mm, zarzucono brak etyki. Jutro e, komendant oczywiście e, wnioskował o zwolnienie ze służby. Jutro właśnie o godzinie dziesiątej chyba w Katowicach e, odbędzie się e, sprawa przed komisją dyscyplinarną, która zadecyduje, czy pan Tomasz zostanie zwolniony ze służby, czy też nie. E, no cóż, komisję powołał komendant, któremu pan Tomasz nie leży. Czy te, widziałem tu szereg wyjaśnień odnośnie, faktycznie te, te wpisy na Facebooku można naprawdę różnie zinterpretować. Mam tutaj wyjaśnienia pisemne pana Tomasza Kmity. Mówię wprost, ponieważ mam zgodę na podanie imienia i nazwiska. Rozmawialiśmy dzisiaj. Jest tu szereg wyjaśnień, dlaczego na przykład tak, a nie inaczej się zwrócił i co miał na myśli. To wszystko zostało, o to wszystko jest oczywiście w aktach i trafi przed komisję dyscyplinarną. Niemniej jednak komisja, niemniej jednak komisja zostanie, została wyznaczona przez komendanta. Jaki będzie wynik? A jaki może być wynik? No, ja z doświadczenia mówię, no jaki może być wynik, jeżeli komisja jest <laughs> powołana przez człowieka, który chce się pana Tomasza pozbyć. Moim zdaniem powinien być to jakiś organ niezależny, prawda? Nie wiem. A jeżeli są to jakieś osoby, które znają tę sprawę, mają coś więcej do powiedzenia, to proszę bardzo, piszcie do mnie albo na kontakt małpa bronimy munduru kropka p l. E, Jak w waszej opinii wygląda ta sprawa? No cóż, no wygląda na to, że my mundurowi nie możemy mówić, co nam się nie podoba, nie możemy ujawniać jakichś nieprawidłowości w swoich jednostkach. Nie możemy tego robić, bo po prostu jesteśmy skazani na porażkę. Pamiętajmy, e, jednak e, nie wszędzie oczywiście tak się dzieje. Pamiętajmy, że, że tak naprawdę to może kiedyś nam się coś nie spodobać i wtedy z naszych kolegów, koleżanek też zostanie powołana komisja. E, a może będą ci sami właśnie i będą osądzać was. No cóż, to już jest taka mój po prostu monolog, niezwiązany akurat z tą, z tą sprawą, chociaż może. Pozdrawiam.